Pytasz, gdzie Bóg jest teraz? Sięgnij po słowo, otwórz Biblię.
Nie szukaj objawienia w głośnych, spektakularnych znakach, szukaj go w tym, co już zostało dane. W słowie, które się nie zmienia, to jest fundament.
Pytasz, gdzie On jest teraz? Sięgnij po słowo, otwórz Biblię.
Nie wtedy, kiedy wszystko się ułoży, nie w idealnym planie, który nigdy nie nadejdzie. Właśnie teraz tu jest świętość, tu jest spotkanie, tu jest On. A On cię zna, zanim zapytasz. On zna twoje serce, zanim powiesz, co myślisz, co czujesz, co cię niepokoi, w co wątpisz, co cię cieszy, co cię boli. On wie i mówi: przyjdź, otwórz mi swoje serce. Sięgnij po słowo, otwórz Biblię, nie szukaj objawienia w głośnych, spektakularnych znakach. Szukaj go w tym, co już zostało dane. W słowie, które się nie zmienia. To jest fundament. Otwórz Biblię. Otwórz Biblię, ale nie podchodź do niej jak do książki, którą musisz przeczytać, tylko jak do listu, który ktoś napisał właśnie do ciebie. On mówi: przyjdź. Słowa tej piosenki powstały na podstawie fragmentu tekstu z książki.
Nie jesteś sam. Autorstwa Eliasza Ciszy.